Skina z ostatniego filmu z CSGO Skinsa wygrywa. Gratuluję serdecznie. Odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Dzisiaj do wygrania ten skin. Jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście jak osobą pełnoletnią jesteś, użyj kodu kroxxi CSGO Skinsie, logujesz się z linku w opisie, bądź klikasz magiczny zielony guziczek i wpisujesz tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez 2x, który daje ci 10% więcej do każdej wpłaty, skrzyneczka na start za free. No i oczywiście osoby, które z kodem kroxxi wpłacają, mają szansę wygrać dwa ostatnie skiny, czyli rękawiczki i Navaja Knife Slaughter. Zmieniłem wam minimum depozyt o praktycznie połowę, więc jak ktoś jest chętny, no to zapraszam serdecznie. Ostatni skin za minimum depozyt, no zszedł dzisiaj, więc gratuluję oczywiście serdecznie. No i zapraszam do wzięcia udziału w tych dwóch pozostałych konkursach. Jak zejdą, no to dorzucę wam coś jeszcze. No i oczywiście im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. No i jak uda ci się wygrać, to po wpłacie od razu powiadomienie z takim prezentem ci wyskakuje i oznacza to oczywiście, że udało ci się wygrać. A my lecimy z openingiem 18 tysięcy na dzisiejszy opening. Ostatnio poszło nam dosyć przeciętnie. Co to za skrzynka nowa tutaj się zameldowała. No powiem wam tak, totalnie jej nie zauważyłem, będąc na stronie głównej, więc będzie trzeba to nadrobić, ale pierw tutaj wjeżdżamy z tą skrzynką na bitewkę do trafienia Wajsy, więc naprawdę tutaj, no, rękawiczki konkretne. No rękawiczki mamy z tego pierwszego otwarcia, ale jest to otwarcie na minus niestety, tak? Przypomnę, że 2600 zł kosztuje jedna taka skrzynka, no jeszcze nie wiem, co do trafienia w ogóle jest, prócz tych rękawiczek tak naprawdę widzę Butterfly, więc no na pewno będziemy na niego polować. Ostatnia skrzynia, no i mam nadzieję, że ta ostatnia... Nie wiem, w sumie jakiś jeszcze Talon Fade tu jest. Ej, powiem wam tak, że skiny, które są w tej skrzyni, no chyba <laughs> bardzo mi się podobają, ale gdzie ona jest w ogóle ta skrzynka? Zjedźmy sobie niżej. Mamy ją tutaj! 168 zł. Vapor Wave Case do trafienia. No, skiny tutaj w kolorystyce bardzo sympatycznej, tak? Glock Fade, <laughs> rękawiczki Vice, AWP Fade nawet tu jest do trafienia. Więc no co ja ci będę mówił, stary, no lecimy, 500 zł, jedno takie otwarcie trzech skrzynek naraz i zobaczmy, jest Glock Moda, no ale to są skiny, które nas nie interesują niestety. 130, spróbujmy jeszcze raz, może uda nam się trafić w takim normalnym otwarciu jakąś, nie wiem, no AWP Fade czy coś w tym deseń, ale no już tu widzę, że na te trzy skiny jest taki sam procent tak naprawdę, nie? 0,008, czyli procent no niestety bardzo mały, ale szansa oczywiście zawsze jest, tak? Póki oczywiście skrzynka w grze, no to ta szansa jest. Na tego Butterfly'a również, na te Vice'y, no troszkę więcej, tak? Więc zobaczmy, otwórzmy kolejne otwarcie.
No to będzie bardzo niestety słabe otwarcie tejże skrzynki. 215. To jest chyba czas, żeby włączyć tryb podboostowany. 1000 zł wtedy na jedno takie otwarcie i od razu tutaj no spadają nam rękawiczki Imperial Plate i jest to profit niczego sobie, stary. 2000 udało nam się wyciągnąć z jednego takiego otwarcia. No zostań na tym print streamie. Znaczy <laughs> print stream będzie na pewno, tak? Szkoda, że nie ten lepszy, tylko digielek. Zobaczmy dalej. Tutaj no niestety mocny Lipton. 6400 jeszcze mamy. Zaryzykowałbym jeszcze jedno otwarcie tej skrzynki i no, niestety totalnie pusto. Mamy 5700. No jest to budżet dalej, kurczę, który można zamienić naprawdę na fajne przedmioty. Zjedźmy sobie oczywiście do tej skrzynki i weźmy, wrzućmy ją na trybie oczywiście podboostowanym. 3000 zł za 9 takich skrzynek. No mam nadzieję, że jak Joker nam nie oddał, no to ten tryb podboostowany faktycznie tutaj coś dla wuja Kroko zrzuci. My wrzucamy oczywiście bota, no i zobaczmy, czy uda nam się tutaj z tej skrzynki zdobyć faktycznie item, który będzie wart sporo, który da nam przede wszystkim profit. Bardzo mi się podoba design tych skrzynek, ale no naprawdę no csgo Skins umie w designie skrzynek. Naprawdę super, podoba mi się to totalnie, nie? Generalnie ten styl designu. A my lecimy dalej. Na tej bitwie próbujemy coś zdobyć wartościowego, tak jak już wspomniałem, nie wiem który raz, ale no póki co, no tak średnio mi się podoba aktualny przebieg wydarzeń na tej bitwie. 4 skrzynki jeszcze przed nami, no wygrywamy, trzeba sobie powiedzieć, ale no co to za wygrywanie, stary? Co to za wygrywanie? Tutaj naprawdę są skiny no totalnie nijakie. Galil jakieś 300 zł. Czemu ja przegapiłem moment, gdy taki Galil kosztuje 300 zł? Totalnie nie rozumiem czemu. No jest Deagle 500 zł, no już bliżej raczej tego wyjścia na plus z tej bitwy. No i na plus no, wyjdziemy delikatnie, tak? 300 zł. No ale mówię, no to nie jest to, to nie jest to, po co przyszedłem. Próbujemy jeszcze raz 9 skrzynek Wave for Wave i wrzucamy oczywiście klasycznie bota i samo i klasycznie bota i samo oczywiście staramy się opierdzielić. A ja bym zapomniał, żeby ci wspomnieć, że na Discordzie, na kanale Ustrzel Skina masz giveaway, do którego możesz oczywiście totalnie za darmo sobie dołączyć. Wbijasz na Discorda, klikasz reakcję pod konkursem, no i oczywiście za darmo, za frytę możesz sobie wziąć udział w giveawayu, który kończy się chyba za 3 dni i jak poprosicie ładnie, jak będzie dużo fajnych, że tak powiem, pozytywnych reakcji od widzów, no to możemy coś pokminić z jakimś następnym giveawayem i w ogóle może odpalać, tak, te giveawaye w większej ilości. No wszystko zależy od was, tak? Jak chcecie, to napiszcie oczywiście, czy to w komentarzu, czy na Discordzie. No i wbijajcie sobie na Discorda, tak? I zobaczmy, czy tutaj ta ostatnia skrzynka, która będzie lecieć teraz, zrzuci nam coś ciekawszego. No powiem tak, no jak z tamtej bitwy, Udało nam się przynajmniej no, te 300 zł profitu ugotować. No to tutaj niestety na dziurę, tak? I to jest chyba moment, żeby zaryzykować. I no to jest moment ryzyka. Dwie takie skrzynki. Na więcej mnie nie stać. 5200 zł. Powiem wam tak, no. Tak jestem napalony na te wajsy. Jezus, side do nas dołączy. Leci. Proszę. Nie, to jest MK Fate. To jest GG. Ja już wiem, że tego nie wygram. No chyba, że spadną jakieś wajsy, albo w ogóle jakiś talon, albo Fate, ale to jest Butterfly! Nie! <laughs> To się nie dzieje! A hasło konkursowe, jakbyś chciał wygrać skina, no to możesz napisać w komentarzu, jaki jest twój ulubiony skin Fade.